Ewangelista Mateusz notuje w swoim rodowodzie Chrystusa cztery kobiety. O żadnej z nich nie możemy powiedzieć, że jest wzorową córą Izraela. Jedną z nich jest Rut, prababcia króla Dawida, matka jego dziadka Obeda, która nawet nie była Izraelitką, tylko Moabitką. Chrystus jednak wypełnia prawo i dzieje Izraela, jest punktem centralnym historii ludzkości. W nim każdy znajduje swoje miejsce. W nim żadne dobro wyświadczone drugiemu, żadna okazana wierność, tak jak na przykład wierność Rut okazana Noemi, nie pójdzie w zapomnienie. Choć czasami nagrodę w postaci wspomnienia swojego imienia otrzymuje się po długim czasie. Noemi z Rut przyszły do Betlejem na początku żniw, na mąkę i chleb z tych żniw przyjdzie w Betlejem, domu chleba jeszcze długo poczekać, ale Pan żniwa na pewno przyjdzie, będzie Bogiem z nami i w łamanie chleba włączy i Rut, i Noemi, i ciebie, i mnie.
Seria Powołanie Dominikańskie odpowiada na pytanie, kim są i po co są Dominikanie. Wczoraj ukazał się kolejny odcinek tej serii. Jeśli jesteście ciekawi albo po prostu chcecie lepiej poznać nas, braci Dominikanów, zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka tej serii, być może też wszystkich wcześniejszych. Link do playlisty w opisie filmu.
W tle dzisiejszej historii jest konflikt między faryzeuszami i saduceuszami. Były to dwie ścierające się frakcje religijne. Wydaje się, że faryzeusze mają niemałą satysfakcję z tego, że Jezus utarł nosa ich przeciwnikom. W życiu religijnym faryzeuszy ewidentnie obecne jest myślenie w kategoriach intryg, rozgrywek. Jeśli Jezus nie przejdzie ich próby, to znowu będą mieli satysfakcję i odniosą zwycięstwo nad saduceuszami. Przykre jest to, że również dzisiaj zdarza się tak, że Pismo Święte, Bóg, teologia, że to wszystko traktujemy instrumentalnie, tylko po to, żeby wzniecać jakoś konflikty między wspólnotami, jakimiś frakcjami, między współwyznawcami tej samej religii. Jezus w ogóle nie daje się wciągnąć w tą intrygę faryzeuszy, za to na powrót zwraca ich uwagę na istotę religii. Samym jej sercem jest miłość Boga i bliźniego.
Wsparcie naszych patronów i patronek pozwala nam na głoszenie Ewangelii w internecie. Dziękujemy.